Że mam korki, ale idę na polskie buty. Dobra. No to idę. Okej. Tu jest Maciej. To jest taki karol suchy. Uuu. Maciej nie lubi się bawić, ale... Ale... Możemy zobaczyć, jak Maciej robi swoje rzeczy. Swoje. Ale nie, nie przeszkadzajmy mu. Tu są skarpety Puma, Puma, które się słyszą już. Ale okej, tu jest mojego kota Buda. Tak wygląda środku. Czekaj, coś tam jest? Nie. Tylko kocyk, wiecie. Dobra. Wiem, że pokazywałem wam kota, ale zrobię to jeszcze raz. Przed tym, zanim pokażę kota, to, to ten, to umyję ręce. Dobra, już. To jest, on ma na imię Kaj. Tu jest mój gamingowy setup. Oczywiście nie gram, nie gram na komputerze, bo jestem cool. Ale mam no, takiego, takiego Windowsa jednego. No i P S oczywiście, gamer. O, już wstał i się położył. Teraz wam pokażę moją setę, sekretną bazę. Wiem, że to nie, nie robi sensu. Ale mam podziemną bazę, w której mój kot śpi czasami w nocy. O, drapie się. No ale okej. Idę dalej. To są oczywiście gamingowe AirPodsy, wcale nie od Samsunga. A tu są słuchawki gamingowe. Uuu, nie, no tak naprawdę nie. A tu jest proszek z Kolumbii. Tu też jest taki proszek z Kolumbii. Nie wolno jeść proszka z Kolumbii, bo jak wypijesz proszek z Kolumbii, to źle się stanie. Hmm. A tu jest, a tu jest ten, taka, taki drugi proszek, ale, ale rozdrobniony taki. A tu odkurzacz gaming. Jest fajny. Nie ładuje się. Cool. No ale okej. To jest oczywiście moje gamingowe krzesło. Uuu.
Wiem, wygląda cool. No może nie, ale okej. Okej. <clears throat> Tu jest Nivea, Nivea i Nivea. A tu jest coś, czego nie używam. Na pewno. A to? A nie wiem nawet co to. Kraków? Nie wiem. To nie wiem. To. Wszystko to jest, to, je, to z tego nie wiem. Że chyba z tych. Bo tu jest krem Nivea, Nivea, Nivea. A tu jest kibel. Nie pokażę, nie pokażę mojej twarzy, a więc okej. Dobra, idę, idę dalej. O, cool, cool transition, ale okej. Tu jest oczywiście okno zablokowane, ale mogę wam pokazać, jak wygląda takie życie aut. Zaraz wam pokażę. Tak wygląda życie aut. A. Samochód jechał, ale to okej. Tu. Dobra. Wkładamy gamingowe świeczki. Powrotem. Tu. I tu. Gaming. Wszystko mam gaming. Może nie. Dobra, teraz może to pominimy. Dobra, oczywiście tu jest Nerf. Aha. I Bob. Nazywam go Bob, bo tak. Był fajny. Do dzisiaj jest fajny. A tu jest... Mm. To może pominę. No w końcu przechodzę do tego. To wywalamy. To są... Mój kot jest w tym zakochany. Taki, takie coś. Mogę wam pokazać. A nie pokażę. I zamykam. Naprawdę. O, o matko, już zauważyliście. Dobra. A tu taki... Nie wiem, jak to nazwać. Prysznic, prysznic. Wcale nie googlowałem. Dobra. <clears throat> Też jest Nivea Woman. Wszędzie jest u mnie Nivea. Kto się spowiedział, spodziewał, spodziewał, to znaczy to jest gamingowy ręcznik.
Fajne. Co jeszcze? To, to, to. No i wszystko. Bye.